W XV wieku, grając w szachy, najspokojniejsi ludzie tracili zupełnie nerwy. Tak gramy, waszmości? Gramy, nie?
Oczywiście gramy, no.
A czemu ja czarnymi?
Dlaczego nie? Jakiś problem?
A czemu tak?
Jakiś problem?
Uważacie mnie za diabła, czy co? No, no, bo jeszcze mi tu zarysujecie podłogę. Dopiero co natłuszczona wielorybim sadłem.
Zadowolon?
<clears throat> No powiedzmy.
Niech wykona pierwszy ruch. O, zaraz, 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 chwileczkę.
Tak wolno!
Waszmości, ten ruch jest niedozwolony wam.
Wolno tak.
Kto tak powiedział? No to ja wam tak, oj, co?
Wszyscy w gildii tak grają.
A u nas w Hanzie inaczej. No i co? Mądryście?
Dlaczegoście po mnie wszystko powtórzyli?
Nieprawda, to jest wasze pomówienie. Grajcie, grajcie, nie dyskutujcie z nami, bo...
Biskupem wyszłem.
To ja konikiem. Zadowolony?
Znaczy się rycerzem.
Tak, tak, rycerzem.
No nie jest konik, to jest rycerz.
A niech będzie i wioślarz. <clears throat>
To ja wyciągnę mojego wioślarza, to zobaczymy, kto prędzej z jeziora ucieknie.
Świntuch.
No chyba sobie żartujecie teraz.
Co się wam nie podoba?
Tak, a nie, wolno.
Wolno, mówiłem przecież. Ślepiście?
Nie bijecie? Dobrze, to ja biję.
Co to za niedozwolony ruch?
<laughs>
Tak nie można.
Wolno, wolno. Czy nauczycie szachu przy mnie tu?
Świństwo. Tak zrobić coś takiego.
Sam diabeł by lepiej tego nie rozegrał. A może
I tu z diabłem nie wjeżdżajcie.
Szach. Tak nie wolno, ta figura nie robi takiego ruchu.
Jak to nie robi takiego ruchu? Przecież widział, że zrobiła, prawda?
Waszmości nie możesz królowej a nie możesz.
Widzisz, waszmości? Nie znasz się, a dyskutujesz.
Znam się.
Siebie to może i znasz, ale zasad współżycia społecznego to ty nie znasz.
Że co?
Że nic. O, ja wam tak.
Tak nie można!
Co nie można?
No nie wolno tak! Nie ma tego pionka.
Tak? To nie ma tego pionka. O! Prawdziwe draństwo, doprawdy. O! Tak, tak nie można. O! Czapę! Au! Czapę! O! Wynoś się waszmości z mego domu! Wynocha! O! Wynocha waszmości!
To mój dom!
Skandal!
Przecież szarogęsicie w moim domu! Za bezczelne gnojstwo i chamstwo!